Siemanko, siemanko, z tej strony Maksym, witam Was na kanale Życie na Maxaa, to kolejny odcinek z Tajlandii. E, zobaczcie, mieszkamy już w innej willi, już niedługo pokażę Wam to w odcinku jakimś, więc e, musicie śledzić, jeżeli jesteście ciekawi. A w tym odcinku, w tym odcinku niestety spotkała mnie kontuzja, e, kontuzja łydki, która niestety przeszkodziła mi w treningach. E, ponadto oczywiście piękne widoczki. A, i byliśmy w reggae barze, więc e, <laughs> jeżeli jesteście ciekawi, co tam, co tam e, się dzieje, jak to wygląda, to zachęcam do zostawania. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę do góry i subskrypcję na samym początku. Będę bardzo wdzięczny. No i co? Widzimy się za chwilę. Patrzcie tam daleko. Zobaczcie, jak to wygląda. Idę na śniadanko, potem lecimy na trening, a później zobaczymy. Nie mam jakichś wygórowanych planów na dzisiaj. Standardowo jestem pierwszy na śniadaniu, normalna sprawa. Kawusia zawsze musi być i trzeba wstawić wodę.
Dzisiaj ciężki dzień.
Dlaczego ciężki dzień?
O, już zakwasy wychodzą powoli.
Za dużo, za dużo trenujesz.
<laughs> Nie wiem jak u ciebie. <laughs> Może no, dzisiaj, dzisiaj będę się obijał.
Albo za mało.
Dzisiaj będziecie mieli więcej rund.
Tak. Chyba ich obijał.
<laughs> Dzisiaj Maksym będzie moją rundę brał.
<laughs> Nieodłącznym elementem treningów są kontuzje. Ja dzisiaj naciągnąłem sobie łydkę na samym początku przy rozgrzewce i po prostu cały trening mm, siedziałem i patrzyłem, jak inni trenują. Trener gdzieś tam starał się mi pomóc e, i zaczął smarować mi tą nogę taką maścią rozgrzewającą. Rozmasował mi całą nogę, jedną, drugą i kazał mi odpoczywać. Potem dostałem tabletki, które muszę zjeść zarówno po obiedzie, jak i po kolacji. Powiedział, że jutro będę jak nowonarodzony. Miejmy nadzieję, że tak będzie, bo nie ukrywam, że no było mi trochę przykro, że inni trenują, a ja nie mogę.
Jesteśmy z Maksym dzisiaj u pani fizjo. Max ma dzisiaj generalnie no, problem z mięśniem, już od, od kilku dni się zmaga z bólem. No i przyszliśmy tutaj zobaczyć, czy pani będzie go w stanie no, podreperować. Maksym, jak tam?
Chujowo, ale stabilnie.
Tak, tak myślałem, tak myślałem. Jak się czujesz?
Nie, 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 nie. To lepiej, ale...
Okej.
Ale na kurwia. Było tyle trenowania. Dostałem rekina. Jakby było za gorąco, to mam go ściskać. Dlaczego jest rekin?
Okay. Rekin musi być.
Ale czuję, że to cisza przed burzą.
Myślisz?
Skoro dała mi rekina, to to nie przelewki.
<laughs> A jak czujesz coś teraz?
Tak, no jest taka elektrostymulacja standardowa, jak gdzieś tam sobie robiłem. Okej,
piętnaście minut mówi, więc...
Jak robiłem sobie elektrostymulację w Polsce.
Mhm.
I rekin może się nie przyda. Ale generalnie za wizytę siedemset batów, czyli osiemdziesiąt cztery złote na przeliczeniu na polskie. Wydaje mi się, że nie jest to dużo. W Polsce płacimy za fizjo minimum sto pięćdziesiąt złotych za wizytę. Zresztą zobaczymy, jak nas kasują, jak będziemy wychodzić. <laughs> Ale pani mówiła, że siedemset batów. No i co? Trzeba było tyle trenować? Tak na poważnie, no nie byłem w stanie tego przewidzieć. Gdzieś tam mięsień się naciągnął, strzeliło na treningu, trzeba było przyjść to zbadać. Natomiast jak tutaj e, pani mówiła, nie jest najgorzej. Dzisiaj, jutro bez treningu, w piątek w pierdol. Naklejamy tejpy. Tejpy, tejpy. Tak się pracuje, o. Właśnie tak. Tak, o tobie mówię, Franek.
Mm.
<laughs> Pora deszczowa, zobaczcie. Uuu. A tam płyną łódką świry. Sekundę się tak rozpadało. Sekunda. Dzisiaj mamy męski wypad.
Na kokosa!
Jedziemy na kokosa. Tam jadą z tyłu dwa kokosy. Byliśmy w reggae barze i znaleźliśmy takie twarze.
Pa, pa. Zobacz. Te jaszczurki gryzą czy nie? O, jest tu, siedzi! Ale to jest widoczek. To chłopak jak zwykle w pracy. Hello. Hello. Przyszedł do was, no mówię. Przyjechaliśmy do fryzjera, bo już człowiek zarósł jak małpa. Yy, no, tam, tam już siedzi koleżka. Drugi koleżka czeka na swoją kolej. Bo jesteśmy tu pierwszy raz, nie? Jak mu to najpierw on będzie miał z***a i będziemy widzieli.
Dlatego pamiętajcie, rada od wujka Franka, zawsze miejcie kolegę, który pierwszy idzie do fryzjera. Jak będzie chuj, wyjdziecie gdzie indziej, nie? <laughs>
Dlaczego dałeś się obciąć na dresa?
No bo ja jestem taki typowy troszkę gejsik, z kalafon, joli popo, joli garçon, ale zobacz, jest. Czekam jak ciebie obetną, mordzia.
Ja zobaczę, co tam Frankowi wyczynia i... Za chwilę moja kolej. Zobaczcie, jak ja wyglądam w ogóle. Kurwa, co to ma być? Ale, ale sto pięćdziesiąt batów za strzyżenie, to jakieś siedemnaście osiemnaście złotówek. Nie jest najgorzej.
Ja nie pamiętam, kiedy tyle płaciłem.
Ja, ja w Warszawie no stówkę płaci się tak minimum.
No, pierwszy fryzjer w Tajlandii.
Otworzyłem się.
Tak?
Otworzyłem się, no.
Ale kurde, powiem ci, że będzie dobrze, mi się wydaje. Wiesz?
Do, dostał bardzo dużo y, wymogów.
No co, miłego dnia ci życzę.
Smacznej kawusi.
I wiadomo co i kogo.
Lubię się budzić, mając taki widok.
ไหนไม่เป็นอยู่โอ้
Zobaczcie, na, nasz boss tutaj przygotowuje nam pyszne śniadanko, dzień jak co dzień. Boss?
อ้าว
Mua. Jak tu go nie lubić, jak tu go nie lubić. Każdy dzień zawsze zaczynamy od kawusi. Nie wiem, czy znacie? Na pewno znacie. Smacznej kawusi. Wiadomo kogo i co. Czekam właśnie na omlecika. W międzyczasie zakupiłem wczoraj taki oto jogurt zero procent. Nie mam pojęcia, co tutaj jest napisane, musiałbym to walić przez translator, ale nie chce mi się, <laughs> szczerze mówiąc. Widzę tylko, że jest dwa procent cukru, tu generalnie we wszystkim jest cukier. Mm, niezależnie co kupujecie, wszędzie ten cukier jest. O. Boss. Boss.
Good? Widzicie, zawsze u niego good. I o to właśnie chodzi. Eee, teściki się zrobiły.
ขนมปัง
Knun pan nyn.
หนึ่ง หนึ่งแผ่น
Nyn. Nyn, czyli jeden. Knun pan, czyli chleb.
หนึ่งแผ่น
Nyn, nyn pen. Uuu.
Kapunka, boss.
Najlepsze śniadanie. The best. The best of the best.
บ๊ายบาย
<laughs>
Nie zgadnę.
O.
Omlet?
Kamil, <laughs> wpadłeś na to nasze pyszne śniadanko?
Tak, no już mam dość, kurde, codziennie.
Naprawdę?
No, znaczy lubię ten jaja, tylko... Nie.
Wybrzydzasz.
No, albo dobre są.
Dobre są.
Muszę sobie jakąś owsianę też jeszcze porobić.
Powiem wam, że nie spodziewałem się, a to jest naprawdę dobry jogurt. Widzę narysowaną marchewkę. Też marchewkę przede wszystkim, ale no jest petarda. Cen, cenowo, cenowo myślę, że ze złoty dwadzieścia. Z racji tego, że mamy dziś poniedziałek, po śniadaniu wybieramy się na trening Muay Thai. Trenujemy trzy razy w tygodniu, więc pokażę wam za chwileczkę trochę więcej. Jedziemy na trening, poruszać się trochę po tym weekendzie.
Ciężkim weekendzie.
Chyba twój był ciężki. Rozgrzewka i czuję się, jakbym dostał wiadrem z góry.
Się robi nasze bubble tea. Uuu. <laughs> Oczywiście zjazd absolwentów potreningowy. Bierzesz jak zwykle tą samą, czy masz jakiś...
Tak, e, z matchą biorę dzisiaj.
Kamil, co dla ciebie?
Właśnie bym zaeksperymentował dzisiaj i na przykład z jakąś pięciokrotną porcją limonki wziął. Mam taką kwaśną.
To poproś samą cytrynę wyciśniętą.
No.
Jeszcze po treningu wiadą takie mini babeczki. dziesięć batów, czyli złoty dwadzieścia. E, bananowe, bananowe babeczki z czekoladą. Ostatnio my favorite.
Jaki to smak?
No właśnie to jest ich, um, ich bestseller. To jest tutejszy bestseller. Jakiś taki guma balonowa. Taka, nie wiem, dobra w każdym razie. Te mini babeczki są zajebiste, bananowe, pyszne, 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 pyszne. Musiałem się czymś zatruć wczoraj. Nie wiem dlaczego, bo nie jadłem nic na mieście i w sumie to już przed snem czułem się źle, czułem, że mam e, mocno nadęty brzuch. Dodatkowo obudziłem się o trzeciej w nocy i wymiotowałem i teraz cały czas czuję się źle. Pospałem, wypiłem kawusie i jest dużo lepiej. Bardzo dziękuję za to, że oglądaliście ten odcinek. Pamiętajcie, żeby zostawić łapę i subskrypcję. No i co? Widzimy się już w środę o godzinie szesnastej piętnaście, a już niedługo, już niedługo rozpoczynam daily vlogi. Także do zobaczenia.